Witam serdecznie. Moje nazwisko Georg Garbowski, ja jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta naturopata. Dziś zapraszam na targi minerałów i Natura. Odbywa się to wszystko w Kedziezyn- Koźle. W każdym bądź razie jest możliwość odwiedzenia mojego stoiska z kamertonami terapeutycznymi i to, co u mnie można zrobić, to można dostroić ciało do częstotliwości zdrowia. Ja pracuję tutaj z taką kartą zdrowia i na tej karcie wszystko można określić, w jakim stanie znajdują się główne punkty energii, organy i to wszystko można dostroić kamertonami, zestawami kamertonami, które tutaj właśnie przywiozłem. Całą terapię rozpoczynamy zawsze od oczyszczenia stanu aury i takie coś robi się zestawem Energia 1. Także po oczyszczeniu stanu aury możemy dostroić główne punkty energii, organy, zrobić oczyszczający detoks. To wszystko ma wpływ na poprawienie układu komórkowego krwi. Oczywiście jest opcja zbadania kropelki krwi przed i po terapii. Przywiozłem ze sobą mikroskop i mam tutaj komputer. Oczywiście jest opcja sprawdzenia, w jakim stanie energetycznym układ, jaki ten układ komórkowy krwi jest na stan obecny i jeśli zrobię moją terapię kamertonami, to od razu można zobaczyć, co takiego się wydarzyło, czyli reakcja w układzie komórkowym krwi jest od razu, nie trzeba na to czekać jakiś dłuższy czas, także od razu można zrobić drugą próbkę krwi i zobaczyć, jak ten układ się poprawi. Oczywiście namawiam wszystkich na takie badanie ludzi, którzy są w nałogach. Każdy papieros, tutaj są oczywiście zdjęcia pokazujące, jak wygląda układ komórkowy, co tam się w krwi znajduje u osób, które właśnie są w nałogach. No oczywiście ktoś to zobaczy, dopiero może sobie uświadomić, że oczywiście coś tu nie tak z tym nałogiem jest. No i oczywiście inna grupa to ludzie po różnych preparatach odpornościowych, którzy, no, że tak powiem, poszli w tym kierunku, żeby się uodpornić, a nie zawsze ma to wpływ na poprawę układu komórkowego. I to oczywiście można zobaczyć, jak są jakieś takie ostre krawędzie, które gdzieś tam pływają w układzie. No, oczywiście trzeba to jakoś popchnąć to do przodu. Oczywiście taka terapia kamertonami ma wpływ na to, aby krew była w takim ruchu, żeby po prostu wszystkie toksyny, trucizny lub jakieś części z takimi ostrymi kartami, żeby one były popchnięte do przodu i żeby zostały dalej wydalone z organizmu. Także taka opcja jest. Oczywiście przywiozłem wszystkie moje płyty z serii Uzdrawianie kamertonami, także na pewno warto takiej płyty posłuchać i dać organizmowi się trochę wprowadzić w ten rytm muzyczny i dostrojenia do poszczególnych projektów, które zrobiłem do tej pory, 14 płyt, czyli wszystko zaczynamy od czakramy, organy, mikro, makro elementy, planety, dalej OM, 4 pory roku, energia, taniec, czakr, czyli taka muzyka, samba, rytmy, taka trochę no, podkręcająca energię czakramów, harmonia to komunikacja między czakramami. Z drugiej strony tutaj mam taką serię Miłość, Odwaga, Euforia, to już jest do wszystkich możliwych dźwięków w muzyce 12 dźwięków, czyli mamy kamertony C plus CIS i te wszystkie, tak jak na fortepianie białe i czarne klawisze, to wszystko tutaj u mnie w zestawie jest. I ostatnie projekty to detox, czyli muzyka do wysokich częstotliwości, to jest właśnie to przeciwko grzybom, wirusom, pasożytom i też dla ludzi, którzy są w nałogach, to bardzo fajnie tam energię rozbija. I ostatnie projekty to płyta Solfeggio, czyli to są dźwięki skala, gdzie chóry gregoriańskie śpiewały właśnie w tych tonacjach od 174 Hz do 963 plus kamerton mistrzowski 1122 Hz. I ostatni projekt to witaminy. Też mamy zestaw witamin, 8 kamertonów, też takie coś jest. Oczywiście ten zestaw powinniśmy zawsze używać w całości, nie pojedyncze witaminy, tylko zawsze w całości. To organizm decyduje, co on wtedy u siebie uaktywni. Jeszcze mamy tutaj najnowszy zestaw, to właśnie taki zestaw z mosiądzu. To są kamertony CC, G i DNA, to są 4 kamertony właśnie na synchronizację mózgu i wyrównania polaryzacji plus i minus w ciele równoważenie tej polaryzacji. I taki najnowszy zestaw to też kamertony 888. Mówimy, że bogactwo, no, jakieś obfitość w tym kierunku, ale ja używam tych kamertonów właśnie do dostrojenia szczęki grasicy. To też mamy specjalną technikę, tak aby poprawić, rozpuścić jakieś zakalkowania, które mogłyby tam ewentualnie mikrozakalkowania, które powstać, to właśnie tym zestawem możemy je trochę poprawić, rozbić. Mamy też kamertony OT, czyli kamertony do stawy kości, także kręgosłup, czyli to takimi dużymi kamertonami możemy to zestroić. Też kamertony z serii 111 i 128 to kamertony spokój wewnętrzny, aktywacja wewnętrzna. No, jest tych kamertonów dosyć dużo. Ja zapraszam wszystkich na taką terapię dźwiękową u mnie tutaj w Kedziezyn- Koźle.